Rachunek całkowy wyrósł na kanwie rozważań nad związkiem, nad zależnościami pomiędzy polem powierzchni pod wykresem danej funkcji, a funkcją do tej funkcji pierwotną. I właśnie tymi zależnościami dzisiaj się zajmiemy. W tym obszarze matematyki duże zasługi położył Isaac Newton. Jego podejście do całek było oparte na geometrii. Jest to uogólnienie metody jeszcze starożytnych matematyków i wymaga pewnej dozy wyobraźni. Trzeba jednak powiedzieć, że większość matematyków obecnie rozwija rachunek całkowy metodą nie Newtona, ale Leibniza. Leibniz uważał, że niemożliwe jest dłuższe podążanie za jakąś argumentacją, jeżeli nie uwolnimy umysłu od wysiłku wyobraźni. Całkowita algebraizacja rachunku jest jednak barierą dla wielu nie do pokonania. Stąd przyjmuję metodę geometryczną i tyle. A teraz przechodzimy do meritum. Na ekranie będą się pojawiać wykresy, które kolejno sobie omówimy. I tak, na pierwszym rysunku mamy wykresy dwóch funkcji, to jest y równa się 2x i y równa się x kwadrat. Ta pierwsza jest pochodną drugiej, to znaczy ta pierwsza pokazuje tempo zmian wartości tej drugiej. O ile ta pierwsza jest nazywana pochodną, to ta druga z kolei jest nazywana funkcją pierwotną. W geometrii ten związek funkcji ma bardzo praktyczne zastosowanie, bo niezależnie od krzywizny wykresu pochodnej zawsze możemy obliczyć pole powierzchni pod tą krzywizną, znając wzór funkcji pierwotnej. Wyjaśnijmy to sobie na przykładzie widocznym na rysunku. Krzywizna funkcji jest tutaj nieskomplikowana, tak aby łatwiej było nam tłumaczyć całkowanie. I tutaj mała uwaga, poprzez całkowanie możemy rozumieć sumowanie poszczególnych wzrostów funkcji pierwotnej, których suma stanowi pole pod wykresem pochodnej. Obliczmy sobie teraz to pole dla zakresu x równego od 0 do 4 i dla zakresu od 0 do 2. Patrzymy więc na rysunek i widzimy, że pole trójkąta 0b4 równe jest połowie pola prostokąta 0,8b4, którego bok b4 liczymy ze wzoru funkcji pochodnej, to jest y równa się 2x. A więc pole powierzchni trójkąta 0b4 równe jest 2x razy x razy 1 druga, co daje nam x kwadrat, czyli wzór na funkcję pierwotną. Dla x równego 4 pole naszego trójkąta wyniesie więc 16 jednostek do kwadratu.
Z powyższego i z wizualizacji widać więc, że wzorem na pole powierzchni pod wykresem pochodnej jest wzór funkcji pierwotnej w stosunku do tej pochodnej. Czyli pole pod wykresem funkcji pochodnej liczone na osi 0x od 0 do granicy w punkcie x równe 4 jest to wartość funkcji pierwotnej dla x granicznego, czyli dla x równego 4. Pole pod wykresem pochodnej zostało, że tak powiem, upakowane w jedną konkretną wartość funkcji potęgowej o wykładniku o jeden rząd wielkości większym w stosunku do funkcji pochodnej. Wizualnie zaś pole pod wykresem pochodnej przechodzi w odcinek, bo równe jest długości odcinka C4. No, żeby odcinek był polem, to dla wielu być może zabrzmi komicznie, ale przecież każde pole składa się z punkcików elementarnych, powiedzmy jak obraz z pikselków, a odcinek też jest sumą jakichś punkcików jednostkowych. Stąd odcinek również może być czasem potraktowany jako pole. To tylko taka dygresja. Obliczmy teraz analogiczne pole trójkąta do granicy na osi 0x w punkcie x równe 2. I tak mamy pole tym razem trójkąta 0a2 równe 1 druga razy 2x razy x, co daje nam znowu x kwadrat, czyli wzór na funkcję pierwotną. A samo pole trójkąta 0a2 o takim wzorze dla argumentu x równego 2 wynosi 4. I znowu te obliczenia pokazują nam, że wzorem pola pod wykresem pochodnej jest wzór funkcji pierwotnej względem tej pochodnej. Zauważmy też, że mając obliczone pola pod wykresem pochodnej dla dwóch zakresów x, to jest dla zakresu x od 0 do 4 i od 0 do 2, możemy bez problemu obliczyć różnicę tych pól. To jest zgodnie z naszym rysunkiem możemy obliczyć pole czworokąta 2ab4, no bo różnica ta wynosi x kwadrat dla x równe 4 minus x kwadrat dla x równe 2, czyli pole czworokąta 2ab4 wynosi 12. Podsumowując to, co na razie przerobiliśmy, możemy powiedzieć, że całkowanie w geometrii służy do obliczania pól powierzchni pod różnego rodzaju wykresami o różnym stopniu zakrzywienia. Pole każdej figury da się sprowadzić w układzie współrzędnych do pól pod wykresami pochodnych i odpowiadającym im wartościom funkcji pierwotnych. Im bardziej złożony jest kształt danej figury, tym więcej wykresów pochodnych i ich funkcji pierwotnych potrzebujemy. W naszym przykładzie mamy bardzo prosty kształt pola, ale pomyśl, gdybyś miał nagle obliczyć pole powierzchni pod sinusoidą.
Natomiast znając wzór funkcji pierwotnej i wiedząc, że dla danego x jej wartość odpowiada danemu polu powierzchni pod pochodną, to masz obliczone te pole bez żmudnego zliczania, że tak powiem, każdego pikselka tego pola. No dobrze, zakończyliśmy rozważania wstępne odnośnie rachunku całkowego i teraz kontynuujemy to zagadnienie dla bardziej skomplikowanych przykładów. Zróbmy więc obliczenia pochodnych i całek dla funkcji potęgowych o wykładnikach większych niż jeden rząd wielkości. Wizualizację naszego nowego przypadku mamy już na ekranie, czyli teraz funkcja x kwadrat, która poprzednio była funkcją pierwotną, niech będzie pochodną. Ogólnie jest tak, że każda funkcja może być zarówno pochodną, jak i funkcją pierwotną. W zależności, czy odnosimy ją do odpowiedniej funkcji potęgowej o wykładniku o jeden rząd wielkości niższej, czy też o jeden rząd wielkości wyższej. A więc w naszym wypadku, jeżeli x kwadrat jest teraz pochodną, to funkcją pierwotną w stosunku do niej będzie funkcja o wzorze y równa się 1 trzecia x do potęgi trzeciej. Jest to zgodne z podstawowym wzorem na całki, a mianowicie cytuję z karty wzorów 1 dzielone przez n plus 1 razy x do potęgi n plus 1. Wzór ten udowodniliśmy na pierwszym przykładzie, wykazując geometrycznie i algebraicznie, że wzór powierzchni pod wykresem pochodnej jest równy wzorowi funkcji pierwotnej. Teraz sprawdźmy te wzory dla aktualnego przypadku. Podstawmy x kwadrat do wzoru 1 dzielone przez n plus 1 razy x do potęgi n plus 1 i rzeczywiście otrzymujemy funkcję pierwotną y równa się 1 dzielone przez 2 plus 1 razy x do potęgi 2 plus 1, czyli w efekcie mamy 1 trzecia x do potęgi trzeciej. Można powiedzieć, że scałkowaliśmy, czyli zsumowaliśmy wartości funkcji x kwadrat będącej pochodną i otrzymaliśmy wzór funkcji pierwotnej będącej wzorem funkcji pola powierzchni pod wykresem pochodnej. Może niektórzy z Was już zauważyli, że całkowanie i wyliczanie pochodnej są działaniami odwrotnymi. Stąd jeżeli funkcję y równa się 1 trzecia x do potęgi trzeciej podstawimy do wzoru na pochodną, czyli n razy x do potęgi n minus 1, to otrzymamy z powrotem x kwadrat, czyli pochodną. Według wyliczenia 3 razy 1 trzecia x do potęgi trzeciej minus 1, co ostatecznie daje x kwadrat. A teraz spójrzmy na wizualizację. Spróbujmy na jej podstawie, wykorzystując tu omawiane właściwości pochodnych i całek, obliczyć pole figury oznaczonej punktami 0, b, c, 5.
Widzimy z rysunku, że pole to jest nieco mniejsze niż 1/2 pola powierzchni prostokąta 0, 2, 5, c5. Aby stwierdzić, jaki jest to ułamek powierzchni wyżej wymienionego prostokąta, spójrzmy na kolejny rysunek, gdzie pokazane są funkcje potęgowe o coraz większych wykładnikach. Z wizualizacji tej widać, że im wyższego rzędu jest wykładnik potęgowy, tym bardziej parabola funkcji odstaje od przekątnej prostokąta. Stąd stwierdzamy, że pole pod parabolą dla danego zakresu x jest równe ułamkowi odpowiedniego pola prostokąta, to jest ułamkowi równemu odwrotności wielkości wykładnika funkcji paraboli plus 1. Ten plus 1 bierze się stąd, że dla wykładnika równego 1 wykresem funkcji jest linia prosta, a nie parabola, a proporcjonalność odwrotną rozważamy tutaj dla wykresów parabolicznych. Wróćmy teraz do naszego przypadku, który widzicie na ekranie. Mamy tu funkcję x kwadrat jako pochodną. Wykładnik 2 powiększamy o 1. W odwrotnej proporcji będzie to 1 do 3, stąd pole figury 0b c5 równa się 1/3 pola powierzchni prostokąta 0, 2, 5, c5, czyli 1/3 x kwadrat razy x, co daje nam 1/3 x do potęgi trzeciej, co dla x równego 5 daje nam wartość około 41,5. Z powyższego, jak i z wizualizacji widać więc ponownie, że wzorem na pole powierzchni pod wykresem pochodnej jest wzór funkcji pierwotnej względem tej pochodnej. I w ten sposób pole pod wykresem pochodnej zostało, że tak powiem, upakowane w jedną konkretną wartość funkcji potęgowej o wykładniku o jeden rząd wielkości wyższym w stosunku do funkcji pochodnej. Wizualnie zaś pole powierzchni figury 0b c5 przechodzi w długość odcinka d5. Do tej pory rozpatrywaliśmy pochodne i całki, których wykresami były linie proste albo paraboliczne. Jednakże relacje pomiędzy funkcją pochodną a pierwotną pozostają takie same dla każdego rodzaju krzywizny. To znaczy wzór pola powierzchni pod każdym rodzajem zakrzywienia jest wzorem funkcji pierwotnej względem funkcji pochodnej, której wykresem jest dane zakrzywienie. I tak jak już mówiliśmy, każda funkcja jest funkcją pierwotną względem jakiejś funkcji potęgowej niższego rzędu, jak i zarazem funkcją pochodną względem jakiejś innej funkcji potęgowej, ale już wyższego rzędu.
Jednakże w przypadku funkcji przykładowo cyklicznych, funkcje pochodne i pierwotne, pierwotne czyli całkujące, pozostają w tej samej potędze. Tak na przykład pochodną funkcji sinus jest funkcja cosinus, a pochodną funkcji cosinus jest funkcja minus sinus. W praktyce, w geometrii, jak chcemy obliczyć na przykład pole powierzchni pod sinusoidą, to musimy funkcję sinus potraktować jako pochodną. Przykładowo, gdy chcemy obliczyć to pole dla dziedziny równej od 0 do pi, to algebraicznie zapiszemy to tak, jak to widzicie na ekranie. Możemy to przeczytać następująco. Pole równa się znak sumujący wartości funkcji sinus traktowanej jako pochodna dla zakresu od 0 do pi, co się równa cosinus dla pi i 0. Stąd szukane pole jest równe różnicy cosinus pi minus cosinus dla 0, co się równa w sumie 2. Zobaczmy to samo na wizualizacji. Na rysunku mamy połączone linią wartości funkcji sinus i cosinus dla pi i dla 0. Nas interesuje pole pod sinusoidą w zakresie dziedziny funkcji pola równej od 0 do pi. Taki zakres, taka dziedzina. Odczytujemy wartości funkcji cosinus dla alfa równego pi i 0, a samo pole powierzchni dla zakresu od 0 do pi stanowi różnicę wyżej wymienionych wartości funkcji. Zauważmy, że na osi 0x nie odkładamy liczb, tylko miary kątowe. I na razie to wszystko, jeżeli chodzi o zagadnienie całek i pochodnych. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się, cześć.